Stary, co ty w ogóle robisz? Robisz wyciskanie czy rozpiętki?
Rozpiętki.
Chodźcie, pokażę wam, jak to zrobić poprawnie. Główną różnicą pomiędzy wyciskaniem a rozpiętkami jest to, że wyłączamy pracę tricepsu przez to, że ruch wykonujemy tylko w stawie ramiennym. W ten sposób izolujemy pracę klatki piersiowej i z tego powodu będziemy brali o wiele mniejszy ciężar.
Aha, czyli łokcie mam mieć nieruchome, tak?
Tak, dokładnie. Chodź, połóż się i dawaj jeszcze raz. Góra. Okej. Łokcie prowadź mniej więcej pod kątem 45 stopni. Przez cały ruch łokcie masz dokładnie w tej samej pozycji. Nie ma sensu, żebyś ich prostował na górze.
Michał, a błędem będzie, jak wezmę trochę wyżej łokieć?
Nie, to nie będzie błąd. W ten sposób bardziej zaangażujesz klatkę piersiową, ale niestety kilkukrotnie bardziej zwiększasz ryzyko kontuzji twoich barków. Dlatego zwiększaj kąt pachowy na tyle, żeby najbardziej zaangażować swoją klatkę, ale nie na tyle, żeby cokolwiek cię bolało.
Dobra, a jeszcze jedna rzecz. Jak bardzo mam zejść w dół?
Maksymalnie na tyle, na ile pozwala twoja mobilność. Im bardziej zejdziesz w dół, tym bardziej zaangażujesz klatkę piersiową, ale nie powinieneś robić tego kosztem jakiejkolwiek kontuzji.
Sprawdzić, czy teraz robię dobrze?
Bardzo dobrze, jestem z ciebie dumny, synu. A po więcej porad treningowych obserwujcie nasz profil.